Chwila, moment, czy ty w ogóle masz przepustkę, żeby oglądać dzisiejszy odcinek? Proszę bardzo, tutaj twój dowód tożsamości. Um, z tego co widzę, nie no, teoretycznie wydajesz się być w porządku, także dobra, sąsiedzie, możemy cię tutaj wpuścić. Ale czy ja mogę ciebie wpuścić? Cześć! No właśnie, pokaż mi swój dowód tożsamości. Margie... Margierte Bu- Bale- Bubbles chyba, jejku kochany, nigdy cię w życiu nie widziałam, będę z tobą szczera, bestii. Zobaczmy, teoretycznie jesteś na dzisiejszej liście, no dobra, jesteś w tutaj w drugim, tym, w drugim budynku, na drugim piętrze, w trzecim mieszkaniu jest. Dobra, ona jest mega, mega, mega dziwna. Co więcej, tutaj mamy dziesięć dziewięćdziesiąt, zobaczmy, dziesięć dziewięćdziesiąt to teoretycznie się zgadza. Tutaj dowód tożsamości również się zgadza. E, wydajesz się być w porządku, ale bestii, nie chcę być po prostu dla ciebie niemiła. No nie chcę być dla niej niemiła, ale ona dosłownie wygląda jak sobowtór, a to nie jest nawet sobowtór. Dobra, I D w porządku. E, wydaje mi się, że to też jest w porządku jej wygląd, chociaż tak jak mówię, no wygląda bardzo podejrzanie, ale no właśnie, nie jest na... E, nie dała mi swojego powodu, dlaczego tutaj wejść e, chcę. Dokładnie, pokaż mi to, to jest bardzo istotne. Aha, dobra, czyli ona po prostu sobie żyje właśnie tam w mieszkaniu. Tutaj Margette Bubbles, wszystko się zgadza, dwa i trzy też się zgadza. Wiecie co, ja po prostu się tutaj jednakże sześć, cztery, trzy, jeden. Eee, sześć, cztery, trzy, jeden. Ja się nauczyłam po ostatnim odcinku, że nawet jeżeli ktoś będzie całkowicie w porządku wyglądał, ja koniecznie muszę sprawdzić, okej, ja koniecznie muszę sprawdzić, czy ktoś jest w mm, mieszkaniu i jak z tego co widzę, to nasza bestii po prostu, no teoretycznie nikogo w tym mieszkaniu nie ma, więc ją przepuszczamy, ale tak jak powiedzieliście mi w komentarzach, że mam od razu zamykać drzwi koniecznie, więc tak też zrobiłam i mamy bestii, no bestii, co ty w ogóle, kotek, czy ty uważasz, że naprawdę, czy ty uważasz, że to naprawdę jakby jesteś w stanie oszukać tę, tę wspaniałą osobistość, którą ja jestem, tutaj tego najwspanialszego ochroniarza na świecie? Przemilczmy to, nie pamiętajcie tego, jak coś zwalę, dobra? Jakby tutaj nic nie mówicie. No jakby co się dzieje z twoim po prostu, z twoim życiem, zobaczmy. No dajcie spokój. No, no dajcie spokój. No co się stało z twoją po prostu, z twoimi oczami? Tak, dokładnie, twoje oczy. Co, co z nimi jest nie tak? To są normalne ludzkie oczy. Mhm. Nie wydaje mi się, że jest jakikolwiek z nimi problem. Skarbie. No nie, no, no, no nie, no, jakby weź, daj sobie spokój, do okulisty może pójść. Chociaż ja już zamykam buzię na kłódkę, bo ostatnio też, moi drodzy, mówiłam, że Jezus Maria, ci sobowtórzy, to jest dramaturgia, oni w ogóle nie wyglądają totalnie jak ci ludzie, a pamiętamy, że dosłownie niektórzy z nich byli tacy sami i...
No troszeczkę serce mocniej zabiło, prawda? Cudownie, możemy w takim razie kontynuować naszą robotę. Dzięki, stary! Lecisz sobie na pączka, czy tam na cokolwiek teraz sobie zjesz na kawusie, a ja oczekuję na kolejnego, kolejną osobę. Mamy Celine, dobra, siedemdziesiąt osiem czternaście. Ona, gdzie ona była? To był taki specjalny jej... Okej, pierwsze to jest, dobra, tutaj. Mamy Selen, czekajcie, pieprzyk jest teoretycznie po dobrej stronie. siedemdziesiąt osiem czternaście, siedemdziesiąt osiem czternaście, dobra, czy jest na liście? E, jest. Dobra, tutaj wszystko na razie wydaje się być okej. Jeszcze nie podała mi swojego jakby powodu, dlaczego ona chce wejść, więc proszę, dokładnie pokaż mi swoją wejścióweczkę, moja kochana. Um, pojawi, okej, dobra, to wszystko jest w porządku, jeden, cztery. Um, rzeczywiście to jest jeden, cztery, Selen jest ok, sześć, dziewięć, dziewięć, sześć, mój Boże, dobra. Kochana, ja mam nadzieję, że twoja siostrzyczka teraz y, tutaj odbierze ten telefon i powie, że ciebie nie ma w domu, tak? Dobra, dobra. I jej siostrzyczka nie jest w domu, także w porządku. Wydaje mi się, że wszystko jest ok, możemy ją puścić. Lecisz, skarbie, obyś mnie tutaj naprawdę nie wkurzała, bo ja trzymam swoją rangę S, tak jak miałam na ostatnim odcinku. Mam nadzieję, że teraz też się uda. To ty jesteś! Ciebie tak nienawidzę, to ostatnio mnie tak oszukałeś, jesteś takim oszukistą, paskudnym, okropnym. Zobaczmy, Isaac Gauss, to się zgadza. E, w porządku, dwa, dwa też jest w porządku. Nie dał mi ani swojego dowodu. Czy on jest na dzisiejszej liście? Jest teoretycznie na dzisiejszej liście. Pokaż mi, bestii, swój dowód, bo naprawdę to mnie zastanawia. Jeżeli chodzi o to, to wydaje się być w porządku. Dokładnie, tak, tak, tak. Pokaż mi swoje I D. Jakby wolę twój dowód zobaczyć jednak. czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć. On był, poczekajcie, tutaj. czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć teoretycznie jest w porządku. To też się zgadza, jest ten znaczek. Jednak, kochani, ja ostatnio się na nim przejechałam, siedem trzy trzy dwa. To ostatnio był po prostu najbardziej przerażający moment, jaki ja w tej grze miałam po tym pierwszym jumpscarze. Dobra, nie ma go, słuchajcie. Ja za każdym razem będę go sprawdzać, słuchajcie, bo to jest naprawdę, no, niemożliwe. Przechodź, stary, wydaje mi się, że wszystko jest to w porządku, ale i tak ten uśmiech mi się bardzo nie podoba. Jakby jesteś podejrzany, nawet jeżeli nie jesteś podejrzany. Zobaczmy, kto przyjdzie dalej. Mam nadzieję, że mógłby przyjść ten koleś, który się pyta nas um, różne rzeczy.
Ponieważ, e, tak, dobry wieczór, ponieważ ktoś mi napisał właśnie w komentarzach, moi drodzy, co mam mu odpowiedzieć, więc jestem mega ciekawa, czy po prostu będziemy mogli w jakiś sposób z nim porozmawiać. No ale zobaczmy, tutaj, czy ty jesteś na dzisiejszej liście bestii? Nie macie. Podejrzane, dlaczego by cię nie było na dzisiejszej liście? Zobaczmy dalej. Mia Stone, to się zgadza, twój dowód się zgadza. E, siedem osiem jeden pięć, dobra, jesteś trzeci na jeden, siedem osiem jeden pięć. To też jest w porządku, rozumiem, ale dlaczego by cię nie było na dzisiejszej liście? Powiedz mi szczerze, czy to jest w jakiś sposób ym, podejrzane, może pomyłka? Nie wiem. Poczekajcie, zadzwonimy tutaj do jej, ym, do jej mieszkania. jeden cztery dwa pięć. Okej, mamy doktora i jej nie ma w domu. No dobrze, czyli to by się zgadzało. Jednakże, dlaczego ty nie jesteś na dzisiejszej liście? Aha, okej, ona nie jest na dzisiejszej liście, ponieważ miała tam jakąś trudność w pracy i musiała wcześniej wyjść. To teoretycznie się zgadza. No dobra, no to jej, ją puśćmy. Wydaje mi się, że wszystko jest z nią w porządku. Ale słuchajcie, nigdy, nigdy człowiek nie wie, tak? Ja mogę uważać, że wszystko widzę tak, jak widzieć powinnam, ale nagle się okaże, że Bestie Milkman! Dzień dobry! E, tak, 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 skarbie, jak tam u ciebie? E, wrzesień sześć cztery, dobra, dwa trzy dziewięć pięć, a ty jesteś w trzy dwa. W trzy dwa, dwa trzy dziewięć pięć? dwa trzy dziewięć pięć, to pasuje. Dobra. Tutaj teoretycznie jest w porządku, ale moment, twój apartament to jest drugi na trzecim, to też się zgadza. Wiecie co, czy on jest na dzisiejszej liście? To jest bardzo istotne. Jest. Jest, ale e, nauczona doświadczeniem cztery jeden dwa dwa. Zobaczmy. Teoretycznie on jest na dzisiejszej liście, więc to by było całkowicie w porządku, jeżeli by go nie było w mieszkaniu, prawda? Ale lepiej przezorny, zawsze ubezpieczony, tak jak ja mówię. Dobra, teoretycznie wszystko jest w porządku. Mam troszeczkę, moi drodzy, stracha, ale wpuśćmy go totalnie. Bardzo mało dzisiaj było takich dziwacznych sobowtórów, powiem szczerze. Bestie, pomijając już tego, że w ogóle, kurczę, wpuściłam dosłownie twojego gościa przed tobą, ten chociaż się postarał, prawda? To byłoby całkowicie normalne, jeżeli koleś by miał monobrew, tak? No, ja bym to zrozumiała, po prostu nie poszedł do fryzjera. Ale ej, jakby dał mi teoretycznie swoje dobre I D, nie? Jakby jest to, no dobra. Zróbmy tak, że I D jest złe, wygląd jest zły, nie dałeś mi tutaj tego właśnie... Mm... Jesus!
Um, tak? Okej, nie wydawało mi się, że to złapałem. E, Okej, co ty w takim razie na ten temat zrobisz? Dawaj, e, zadzwoń po swoich D D D przyjaciół. E, nigdy nie będziecie w stanie nas wykończyć. My o, o, jakby wykończymy was pierwsi. Jezus Maria, słuchajcie, ja nie wiedziałam, że oni się mogą wkurzyć. Ja myślałam, że oni są zawsze tacy, o Jezu, nie udało nam się, o, bu, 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 bu. Kurczę, ale, ale słabo. Dobra, weźcie go, zabierzcie go. Jezu, uf, uf. No już się, moi drodzy, przestraszyłam, nienawidzę, jak ktoś na mnie krzyczy. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. E, Okej, cześć. E, czy wydaje mi się, że ciebie widziałam na dzisiejszej liście? Albo mi się... Nie, no to jest, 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 ale ja go po prostu nie widziałam wcześniej, moi drodzy. W takim razie Steven Rootboys trzy trzy, zobaczmy, teoretycznie jest w porządku. pięć sześć... Ile? pięć sześć sześć pięć, dobra. pięć sześć sześć pięć to by zadziałało, to też by zadziałało. E, jego tutaj powód to jest, em, no dobra, to by też było w porządku i to by też było w porządku. Jest też na dzisiejszej liście, ale moi drodzy, jako że on mieszka z kimś w domu, to ja zadzwonię cztery dwa cztery dwa. Aha, czyli tego synka nie ma w domu. Wydaje mi się, że wszystko jest, moi drodzy, w porządku z tym. Typ jakby, no jest okej. Dobra, ja już się troszeczkę przestraszyłam, bo ci sobowtórzy okazują się, że mogą nam grozić, a ja się tego nie spodziewałam. Okej, dobry wieczór, słuchaj bestii, dzień dobry. Wydaje mi się, że ty jesteś na dzisiejszej liście. Dokładnie Gloria Schmidt. dwa jeden i jesteś sześć dziewięć pięć zero. Czekaj, czekaj, sześć dziewięć pięć zero jest, Gloria Schmidt jest, to się zgadza, pieprzyk jest, to jest istotne. Jej kochany, dla tutaj, że w ogóle jakiś taki kurz lata czy cokolwiek, to mi się wydawało, że ona ma piętnaście tych pieprzyków, no ale dobra. Gloria Schmidt to jest okej, ona jest bankierem dwa jeden. To się zgadza. Yy, dała mi to, dała mi to, dała mi to, jest na dzisiejszej liście. pięć jeden dwa trzy. Czy twoja żona jest w domciu? Dobra, nie ma. I też się wydaje mi się, że się wszystko zgadza, więc y, możemy ją wpuścić. Jej kochany, jak jakiś sobowtór do mnie podejdzie, to ja nie wiem, czy ja się będę mogła. Ty też jesteś na dzisiejszej liście! Tak, dobry wieczór. Y, tak, jesteś Alf Cappuccino. Y, nie dałeś mi swojego I D, ale zaraz cię przyuważymy. Alf Cappuccino jest. trzy cztery. Jest. Apartment czwarty na trzecim piętrze. To by się zgadzało. trzy cztery, ale ciekawe, czy twoja żona jest obecnie mm, teraz w domu. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że wszystko z tobą jest w porządku, ale nie, d-, o, nie odzyskałam od ciebie e, dowodu osobistego. No dokładnie, pokaż mi swój do-, dowód osobisty. Alf Capuchin dwanaście czterdzieści siedem. dwanaście czterdzieści siedem, to by się zgadzało. cztery dwa pięć osiem. I nie ma go w domu. Dobra, czyli możemy go przepuścić, bo ja nie widzę żadnych przeciwwskazań. I moi drodzy, bo nam się lista, y, dzisiejsza delikatnie kończy, więc cześć, ty też jesteś chyba na dzisiejszej liście, prawda? Dobry wieczór, tak, tak. Poczekajcie, e, nie, nie macie na dzisiejszej liście i nie dałeś mi ani swojego dowodu osobistego, ani nie dałeś mi w ogóle twojego powodu, prawda? Nie dałeś mi ani dowodu, ani nie dałeś mi... No w sumie wszystko jest nie tak. On zapomniał po prostu pokazać nam swój, e, swój dowód. Co jest nie tak z moim wyglądem? Nie wiem jeszcze. Wszystko jest w porządku z moim wyglądem. Zobaczymy. I tak, y, zapomniał mi również dać swojej, e, przejściówki. I mm, dokładnie, ma, ma, moi drodzy, ten sam powód, jak ta babeczka była wcześniej, że on musiał wyjść wcześniej z pracy, ponieważ miał tam, e, jakiś problem. To jest piętro pierwsze, drugie mieszkanie, czternaście pięćdziesiąt cztery. czternaście pięćdziesiąt cztery to by działało. Albercki Peachman chyba jest w porządku, okej. A tutaj jego entry request też okej. Shoemaker, on serio jest shoemakerem? Jest, czyli robi buty. Dobra, to by się też zgadzało. dwa sześć sześć osiem, bo chyba nie wydaje mi się, że coś jest nie tak z jego wyglądem. Jakby zaznaczyłam to, bo inne rzeczy się nie zgadzały, więc pomyślałam, że również, e, Albercki, dobra. I jego, e, brata nie ma w domu. Ale on... Poczekajcie. Chwila, moment, chwila, moment, chwila, moment. Stop, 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 stop. Wydawało mi się, że Albercki to jest jego w jakiś sposób, y, wiecie, mm, nazwisko, a to jest jego imię Albercki. Czekajcie, jeszcze raz. dwa, sześć, sześć, osiem. Chwila, chwila, chwila. dwa, sześć, sześć, osiem. Czy mi się wydawało, czy sam Albercki po prostu... Tak! On jest w mieszkaniu! Ty mała mendo przebrzydła! Jego brat nie jest w domu, ale o, go... Czy będzie Albercki w ogóle wchodził? Jest! Co jest z tobą nie tak? Nie mam pojęcia, co jest z tobą nie tak, ale najwyraźniej wyglądasz jak zwykły człowiek i gdybym nie zadzwoniła, to też bym teoretycznie powiedziała, że wszystko jest w porządku. Myślałam, że to jest po prostu ten Albercki, to jest jego nazwisko, a on ma nazwisko Peachman, a jego imię to jest Albercki, więc on prawdopodobnie był już w mieszkaniu. Tylko że znowu nie przypuszczałabym...
Panie Angus Cimciramci, no ja nie wierzę, słuchaj stary. Po pierwsze nie dałeś mi swojego dowodu, po pierwsze nie jesteś tutaj nawet, twój wygląd jest beznadziejny. Czy jesteś na dzisiejszej liście, ale ten prawdziwy Cimcirimcim, nawet cię nie ma, mordo, na dzisiejszej liście, jakby sorry, no, no nie, no. Pam, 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 pam. No, twój, twój dowód osobisty. Zgubiłeś. Aha, rozumiem, zdarza się, słuchaj stary. Co jest dziwnego z moimi oczami? Dokładnie, mordo, co się dzieje? <sighs> Tak, to są absolutnie normalne oczy, tak jak wszystkie inne człowiecze oczy. Wszystko jest w porządku z twoim, swoją przejściówką? I nie jesteś na dzisiejszej liście, bo z jakiego powodu, bestii? Aha, czyli to jest błąd, dobra. Czyli, kochani, nic ciekawego y, dokładnie nam tutaj ziomeczek nie powiedział, a więc chłopaki, y, zabierajcie go w tej chwili już. Dziękuję panowie, naprawdę wasza pomoc jest niezastąpiona. Zobaczmy, kto się pojawia znowu. Ty jesteś na dzisiejszej liście. Tak, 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 ty jesteś bratem tego ziomeczka, prawda? Dokładnie, Robercki Peachman, jeden, poczekajcie, czternaście, jedenaście i trzydzieści. jedenaście i trzydzieści to się zgadza. Czy ty również robisz buty? Nie mam pojęcia, ale zobaczmy, nie dałeś mi, mój, mój drogi, swojej przejściówki. Aha, zapomniałeś. No dobrze, no to słuchajcie, naprawdę gdybyście nie zapominali, to byłoby nam o wiele lepiej. Dobra, Robercki Peachman, jeden, dwa. Na pewno to jest w porządku, jeden, dwa i też przypuszczam, nie wpuszczałam go dzisiaj, więc myślę, że ym, jakbym zadzwoniła do ich mieszkania, to po prostu Alberski by nam się znowu tutaj włączył, że jego brata nie ma w domu. Więc przypuszczam, że wszystko jest chyba z tobą w porządku. Przechodź. Ale mam na ciebie oko. Ja przecież cię wpuszczałam, tak? Ale co jest z tobą nie tak? Czy tamten to było coś z nim nie tak, czy z tym jest? Boże kochany, to jest zawsze, moi drodzy, tak, tak się niesamowicie tym stresuję. Dobra, jest Steven Root Boys trzy trzy. No jesteś. pięć sześć sześć pięć. pięć sześć sześć pięć, dobra. Jest luty, to by było w porządku. Steven Root Boys, tak. I... A, mamy to! Jeszcze tego nigdy nie miałam, kochani. Mamy tutaj w przejściówce napisany powód, dlaczego on chce wejść. To, że on jest po prostu jakby mieszkańcem tego budyneczku, nie? Nie jest napisane building, tylko jest the building, więc dobra. I live... Żyję sobie, proszę bardzo, on floor. O, panie, dobra bestii, proszę bardzo, twój entry request po prostu jest masakryczny. No, jakby uczyłeś się ortografii w szkole? O, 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 o! Tak, wszystkiego dobrego, bestii, ja cię kojarzę, ja cię kojarzę. Ty jesteś tutaj, ale twój nos absolutnie nie wydaje mi się, że jest bakłażanem. Okej, jest on całkiem duży, ale coś jest nie tak z twoim nosem. E, proszę bardzo, e, proszę bardzo, co jest, tak, co jest nie tak z twoim, swoim wyglądem? Co jest nie tak z twoim nosem? Aha, ona w ogóle mówi, że ma, mam po prostu popatrzeć bardzo E, dobrze na jej zdjęcia. Próbujesz mnie po prostu gaslightować, próbujesz mnie tutaj przekonać, ale ja wiem, że ty nie jesteś tą, którą potrzeba. Zresztą nawet nie chce mi się sprawdzać twoich dokumentów, bo i tak cię nie było na dzisiejszej liście. A trzeci powód to jest taki, że dzwoniłam przecież do tamtego mieszkania i ty, bestii, podobno jesteś w mieszkaniu, więc nie rozumiem, dlaczego tutaj byś się nagle pojawiła, tak? Okej, ale ja mogę przyjmować tych ludzi, tylko moi drodzy, niech oni na mnie nie krzyczą, bo ja nienawidzę, jak ktoś tam nie krzy... Co ci się stało w policzek? Czy ty masz jakiegoś pasożyta, który po prostu się odzywa? Masakra! Czekajcie! Em, nawet nie chce mi się jej sprawdzać, co jest nie tak z twoim wyglądem. Ona myśli, że wszystko jest w porządku. Dobra. Chłopaki, zabierajcie ją w tej chwili, bo to już się zaczyna robić nudne. I mamy kolejną osobę. Ty rzeczywiście jesteś, wydaje mi się, na dzisiejszej liście. Jesteś Anastasza Michaelis. Anastasza Michaelis jest. Em, czy wszystko jest z tobą w porządku pod kątem wyglądu? Wydaje mi się, że tak, ale nie pokazałaś mi swojej przejściówki, jakbyś mogła to... E, Nie, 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 o to. Czy mogłabyś byś mi to pokazać? Dobra, okej, zaraz zobaczymy, co się tam znajduje. O, o mój Boże, whatever. Dobra, bitch! Jakby ja rozumiem, jakie jest twoje, ten, jaka jest twoja osobowość. Anastasza, tak, ona ma takie, yy, takie imię. Michaelis jest, okej, dwa, cztery. dwa, cztery jest, trzynaście, sześćdziesiąt dwa, trzynaście, sześćdziesiąt dwa. To też by miało teoretycznie sens. I zobaczmy jeden, trzy, cztery, osiem. Nasza, nasza speaking. I okej, dobra, jej córka nie ma jej w domu, dobra. E, czyli to by było w porządku, czy twoja mama nazywa się Dacza? To jest mama w ogóle twoja, wygląda jak twoja siostra, naprawdę, wow. Okej, w takim razie możemy cię wpuścić. Ale ile by to w takim razie jeszcze ludzi zostało? Tych już puściliśmy, tych już puściliśmy, tych już puściliśmy. Ej! To by było wszyscy, dokładnie! Tak mi się wydaje. Poczekajcie. I c-, ja, jak się, i, i, czy dostaniemy nasze S? I mamy sied-, siedmiu sobowtórów, cudownie. Mamy zero po prostu sąsiadów, którzy zostali zabici. Zero sobowtórów, k-, którzy zostali, proszę bardzo, wpuszczeni. I mamy, proszę bardzo, rangę S, moi drodzy. Ponownie udało mi się, proszę bardzo, wykonać moją pracę wystarczająco wspaniale. Mam nadzieję, że teraz po prostu w jakimś, y, ten, w jakimś czasie pojawią się może jakieś inne tryby w tej grze, albo jeżeli chcecie kolejny odcinek, to koniecznie dajcie, y, tutaj znać w komentarzach.